Witamy w kolejnym serwisie informacyjnym OOK TV Opatów. Aleksandra Kawalec, zapraszam. Rozbudowa o nowe skrzydło oraz modernizacja wnętrza. Już niebawem publiczne przedszkole w Opatowie Bajkowy Zakątek czekają duże zmiany.
Już wkrótce na publiczne przedszkole Bajkowy Zakątek w Opatowie czekają duże zmiany. Uspokajamy, jak najbardziej pozytywne. Dzięki środkom zewnętrznym w wysokości ponad 3 milionów złotych pochodzących ze Świętokrzyskiego Urzędu Marszałkowskiego Bajkowy Zakątek czeka rozbudowa oraz doposażenie. Wartość całej inwestycji wynosi niecałe 3,5 miliona złotych.
3 miliony 600 tysięcy pozyskaliśmy ze źródeł zewnętrznych, z funduszy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Na szczęście okazało się, że ta sytuacja, która dzisiaj jest w Polsce, powoduje, że firmy budowlane troszkę zaczynają cierpieć głód i ku naszemu pozytywnemu zaskoczeniu do przetargu zgłosiło się aż 19 firm, co spowodowało, że cena w tym przetargu nam znacząco spadła i najniższa oferta, którą wybraliśmy, opiewa na niecałe 3,5 miliona złotych.
Publiczne przedszkole zyska zupełnie nowe skrzydło, w którym znajdą się m.in. nowe sale dydaktyczne oraz sala przystosowana do ćwiczeń gimnastycznych.
Z ogromną radością przyjęliśmy wiadomość od organu prowadzącego przedszkole publiczne w Opatowie Bajkowy Zakątek, że nasza placówka będzie rozbudowywana o nowe skrzydło. Będzie też dodatkowo modernizowane wnętrze, ale także i będzie dodatkowo doposażona poprzez pomoce dydaktyczne, poprzez nowe meble, ale pewnie też sprzęt IT będzie u nas na pewno gościł. Jest nam bardzo miło z tego powodu, że to przedszkole będzie się rozwijało, ponieważ do tej pory bardzo nam brakowało, a zwłaszcza w okresie zimowym, sali do zabaw i ćwiczeń ruchowych. Brakuje nam sali sensorycznej, no i też sal dydaktycznych. Jesteśmy przekonani, że nowoczesny, zmodernizowany budynek sprawi, że jakość pobytu dzieci w tej placówce będzie znacznie podniesiona. Nie tylko przez to, że będziemy oferować dodatkowe miejsca pobytu dzieci w przedszkolu, Ale przede wszystkim dlatego, że będziemy organizować wieloaspektowy rozwój naszych dzieci.
Dzięki tej rozbudowie my na pewno nauczyciele zyskamy nową przestrzeń i oczywiście dzieci, które chętnie będą korzystać z dodatkowych sal, takich jak sala sensoryczna, sala zabaw ruchowych. Będą one miały możliwość zażywania tej aktywności ruchowej i na pewno ta rozbudowa da nam dodatkowe możliwości, które będziemy wykorzystywać w codziennej pracy.
Integracja, dobra zabawa oraz edukacja. W piątek w Liceum Ogólnokształcącym imienia Bartosza Głowackiego w Opatowie odbył się piknik edukacyjny w ramach projektu Dziś uczeń, jutro student.
Projekt Dziś uczeń, jutro student rozpoczęliśmy w 2023 roku, kończymy w 2027 z założenia. Partnerem głównym Politechniki Świętokrzyskiej jest Uniwersytet Jana Kochanowskiego i praktycznie wszystkie starostwa powiatowe województwa świętokrzyskiego. Wsparciem obejmujemy również szkoły z powiatu kieleckiego, włoszczowskiego, kieleckiego Plastyka. No dzisiaj gościmy na pierwszej imprezie plenerowej na pikniku edukacyjnym w Opatowie. Mam nadzieję, że sprostamy oczekiwaniom młodzieży.
Dzisiaj jesteśmy gospodarzami. Przyjechała do nas Politechnika Świętokrzyska i Uniwersytet Jana Kochanowskiego. Gościmy młodzież z klas maturalnych trzech powiatów, powiatu ostrowieckiego, sandomierskiego i naszego opatowskiego. Dzisiaj młodzież będzie mogła uczestniczyć w wykładach, jak również Państwo przyjechali i powiem tak, prezentują to, co mają najlepsze.
Mamy pokazy chemiczne, które są dość proste i bardzo łatwo będzie je powtórzyć chociażby w domu. Zapraszamy do obejrzenia lampy lawy. Będziemy robić sztuczną krew, tak jak kiedyś robiono sztuczną krew na planach filmowych. Mamy też przykłady reakcji oscylacyjnych, które się odtwarzają i zmieniają kolory ciągle. Zapraszamy też do studiowania u nas chemii i biotechnologii w Instytucie Chemii.
My przyjechaliśmy tutaj z Instytutu Fizyki UJK. Chcemy troszkę dzisiaj opowiedzieć o promieniowaniu elektromagnetycznym, więc mamy ze sobą troszkę takiego sprzętu, licznik Geigera-Müllera. Będziemy tutaj mierzyć radioaktywność różnych preparatów, tak, oczywiście takich bezpiecznych. Mamy kamerę termowizyjną, troszkę opowiemy o promieniowaniu, o tym, czy należy się go bać, czy nie. No i też chcemy oczywiście zaprezentować ofertę naszego instytutu, bo zapraszamy młodzież, żeby u nas studiowała. Mamy bardzo dużo ciekawych kierunków. Zapraszamy na nowo otwarty kierunek właśnie fizyka ze specjalnością fizyka medyczna.
I ze swojej strony, jeśli chodzi o nasz wydział, no, prezentujemy technologię oczyszczania ścieków, technologię badania gruntów, no i to, co też ja obsługuję, czyli ewidencjonowanie z powietrza różnych parametrów środowiska przy pomocy bezzałogowego statku latającego.
Prezentujemy wspólne stoisko dotyczące druku 3D oraz skanowania 3D naszego laboratorium niekonwencjonalnych technologii wytwarzania oraz laboratorium inżynierii odwrotnej.
Kurczę, wydaje mi się, że chyba najbardziej ten robot. Przyjemnie, przyjemnie. Chociaż prędkość nie jest duża, ale chociaż bezpiecznie jest dzięki temu.
Dokładnie mam kilka planów, albo pójść w stronę inżynierii i coś takiego związanego z projektami modelowania. Teraz w szkole zajmujemy się modelowaniem 3D w programie Solid Edge. Albo też właśnie myślę coś takiego zarządzanie albo ekonomika.
Prezes Instytutu Pamięci Narodowej, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Karol Nawrocki odwiedził Opatów. Przy szpitalu Świętego Leona odbyło się spotkanie, wymiana poglądów oraz planów dotyczących naszego kraju.
Dr Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, spotkał się z mieszkańcami Opatowa. Podczas spotkania przy szpitalu Świętego Leona Karol Nawrocki wspomniał o sytuacji powiatu opatowskiego w latach 90. oraz obecnym stanie opatowskiego szpitala.
Ja wiem, szanowni państwo, jaką drogę przeszedł cały powiat opatowski w latach 90. Państwo doskonale wiecie, co znaczy transformacja. Tak, tutaj upadały zakłady pracy, bo rządzili ci, którzy chcieli dokonywać reform. Te reformy pewnie państwu polskiemu były potrzebne, ale żadnych reform nie można prowadzić w oderwaniu od pewnej emocji społecznej i potrzeb społeczeństwa w całej Polsce.
Jestem, szanowni państwo, po wspaniałej wizycie w szpitalu Świętego Leona. Chcę pogratulować przede wszystkim samorządowcom, bo to, co zrobił pan starosta, pani starosta, samorządowcy przy wsparciu pani poseł, państwa posłów i przy wsparciu Centralnego Budżetu Państwa Polskiego, to muszę powiedzieć, szanowni państwo, że to jest ekstra klasa. Macie w swoim powiecie taki szpital, który może zawstydzać wiele szpitalów w całej Polsce. A jeszcze płynność finansowa tego szpitala powoduje, że naprawdę macie państwo doskonałych samorządowców i opiekunów waszej małej ojczyzny w postaci tych wszystkich, których mogłem spotkać.
Wybory prezydenckie niebawem. Do lokali wyborczych udamy się już 18 maja.
Szpital Świętego Leona w Opatowie wychodzi naprzeciw oczekiwaniom swoich pacjentów. Już od kwietnia pacjenci opatowskiego szpitala będą mogli skorzystać z endoskopii w znieczuleniu ogólnym. Działanie to znacznie zwiększy komfort pacjenta podczas badania oraz, miejmy nadzieję, zachęci pacjentów do badań profilaktycznych.
Od kwietnia pacjenci Szpitala Świętego Leona w Opatowie będą mogli skorzystać z endoskopii w znieczuleniu ogólnym. Już niebawem badanie to będzie przeprowadzone w dbałości o komfort pacjenta, o który zadba wykwalifikowany zespół anestezjologiczny.
Znajdujemy się obecnie w zakładzie endoskopii, gdzie od kwietnia, tak jak informowaliśmy już w naszych social mediach, będziemy prowadzić zabiegi endoskopii, ale w pełnym znieczuleniu. W pełnym znieczuleniu dożylnym z obecnością dużego zespołu. Do tej pory przy zwykłych zabiegach czy badaniach endoskopii do zabiegu przystępował lekarz specjalista i asystentki pielęgniarki. Natomiast w tym momencie zespół powiększamy. Do zabiegu przystąpią oczywiście lekarz specjalista, który robi badanie i zabieg endoskopowy, oczywiście asystentki, pielęgniarki endoskopowe, ale też lekarz anestezjolog i pielęgniarka anestetyczna. W przypadku badania przy pełnym znieczuleniu pacjent ma pełen komfort badania. Jest to zwykły zabieg, podobny jak przy zabiegu operacyjnym, gdzie pacjent jest usypiany, budzi się już po zabiegu.
Opatowski Klub Sportowy powołał Komitet Organizacji Stulecia Klubu. Co jest głównym założeniem tego komitetu? Czego mogą spodziewać się kibice na jubileuszowe obchody Opatowskiego Klubu Sportowego? Posłuchajmy.
Chcielibyśmy to stulecie godnie poświętować, dlatego spotkaliśmy się tutaj w gronie najwyższych władz miasta i powiatu oraz tutaj cała kultura opatowska, ponieważ OKS jest zakorzeniony tutaj w mieście. 100 lat to takie obchody są tylko raz, więc staramy się, żeby tutaj Odbiło się to szerokim echem nie tylko w mieście, ale w całym województwie, a nawet i w Polsce. OKS jest tutaj lokalnie zakorzeniony, ma tutaj oprócz funkcji takiej piłkarskiej, czy tam trenowania dzieci i młodzieży i seniorów, ma też funkcje społeczne. Kluby też sportowe mają funkcje społeczne, więc chcielibyśmy, żeby właśnie w te obchody włączyli się wszyscy, nie, najwyższe władze, mieszkańcy, żeby OKS był dobrem nam wszystkim, dobrem naszym wspólnym wszystkich tutaj mieszkańców regionu.
Pomysł jest pomysł zarządu klubu. Postanowiliśmy, że powołamy komitet honorowy obchodów stulecia klubu. No, rocznica jest potężna, ponieważ jesteśmy jednym z trzech klubów działających na terenie obecnego województwa świętokrzyskiego, które obchodzą stulecie, czyli Wisła Sandomierz, Orlik Suchedniów i OKS Opatów. Dlatego chcieliśmy się przygotować wcześniej, dobrze do tego typu obchodów i dlatego został powołany ten komitet.
Spokój, cisza, obcowanie z naturą, relaks, pasja. Wędkarze z naszego terenu rozpoczęli przygotowania do sezonu.
Wędkarze z Opatowskiego Towarzystwa Wędkarskiego rozpoczęli przygotowania do sezonu. Nad zalewem w Zochcinku akcją Posprzątaj wokół siebie opatowscy wędkarze przygotowywali teren na pierwsze połowy.
Miło nam Państwa gościć na terenie naszej działalności. Aktualnie znajdujemy się na zalewie w Zochcinku. Mamy dwa zbiorniki. Oprócz tego opiekujemy się i zarządzamy terenem, zbiornikiem w Karwowie. Dzisiaj aktualnie rozpoczynamy w pewnym sensie sezon wędkarski, ale jeszcze nie stricte wędkujemy. Dzisiaj chcemy przygotować zbiornik do sezonu. Przyłączyliśmy się kilka lat temu do akcji zapoczątkowanej przez Michała Pobratyna ze Studio Opatów Posprzątaj wokół siebie. Fajna akcja, co roku, jak widać, ekipa dopisuje. Powstaliśmy w październiku 2019 roku. Była taka potrzeba wśród wędkarzy tutaj miejscowych, żeby coś zmienić, żeby zrobić coś swojego i przede wszystkim, żeby móc stanowić sami o sobie.
No ja myślę, że trzeba zacząć od wizyty nad wodą i zapisania się do stowarzyszenia, które opiekuje się daną wodą. A jeżeli ktoś jest naprawdę nowicjuszem w tym temacie, to myślę, że trzeba rozpocząć od bezpośredniego kontaktu z nami.
Poinstruujemy, pokierujemy, jak należałoby to z naszej perspektywy zacząć tą przygodę z wędkarstwem. Jeśli chodzi o młodych adeptów tu wędkarstwa, chcących spróbować tego fantastycznego hobby, to serdecznie zapraszamy. W najbliższych tygodniach rusza w naszym stowarzyszeniu szkółka wędkarska. Szkółka wędkarska, jesteśmy święcie przekonani, że z prawdziwego zdarzenia, gdyż udało nam się pozyskać sponsorów, udało nam się zorganizować grupę osób chętnych mocno zaangażować się w ten projekt, więc jeżeli tylko dopiszą młodzi wędkarze, jestem przekonany, że będzie to działalność na lata i o tych młodych wędkarzach z naszego regionu jeszcze uda nam się dużo, dużo usłyszeć.
Społeczna akcja Posprzątaj wokół siebie to niezwykle ważna dla środowiska inicjatywa. Skąd wziął się na nią pomysł?
Mieszkam w Wąworkowie i właśnie w Wąworkowie zacząłem tą akcję. Aczkolwiek postanowiłem udostępnić efekty tej pracy, gdyż ilość tych śmieci mnie zaszokowała znalezionych, no to też był dla mnie delikatny szok. I postanowiłem udostępnić właśnie na Facebooku efekty tej pracy. Miłym zaskoczeniem właśnie był odzew od chłopaków z OTW. Serce rośnie.
Premierowym spektaklem Dwa Teatry Jerzego Szaniawskiego oraz szóstą odsłoną Zemsty Aleksandra Fredry, Amatorski Teatr Młodzieżowy oraz Amatorski Teatr Dramatyczny przy Opatowskim Ośrodku Kultury uczcił Międzynarodowy Dzień Teatru.
Międzynarodowy Dzień Teatru Opatowski Ośrodek Kultury uczcił teatralnie. 26 marca na deskach sali widowiskowej odbyła się już szósta odsłona Zemsty Aleksandra Fredry w wykonaniu Amatorskiego Teatru Dramatycznego. Sztukę w reżyserii Jana Zdziarskiego już niebawem będą mogli oglądać widzowie w Tarnogrodzie oraz Kielcach. Do Opatowskiego Ośrodka Kultury Zemsta powróci już 3 oraz 10 kwietnia. 27 marca w sali widowiskowej Opatowskiego Ośrodka Kultury odbyła się premiera spektaklu Dwa Teatry Jerzego Szaniawskiego w wykonaniu Amatorskiego Teatru Młodzieżowego pod czujnym okiem Edyty Gwoździk. Było to z pewnością wyjątkowe zwieńczenie wielu miesięcy przygotowań młodych aktorów oraz podkreślenie święta teatru.
Termin naszej dzisiejszej premiery nie był przypadkowy. To był celowy wybór tego dnia właśnie, ponieważ dziś świętujemy Międzynarodowy Dzień Teatru, a więc dla wszystkich ludzi miłujących teatr jest to rzeczywiście bardzo ważne wydarzenie i chciałam w ten sposób z młodzieżą uczcić ten dzień.
Nad spektaklem pracowaliśmy około rok czasu. Rozpoczęliśmy w marcu ubiegłego roku, no i właśnie w marcu też udało nam się sfinalizować.
No niesamowici młodzi ludzie, zwłaszcza że są to moi wychowankowie, więc ja myślę, że podchodzę do tego troszeczkę bardziej emocjonalnie. Niesamowita gra aktorska, jak na osoby, które no, nie miały aż tak dużo styczności ze sceną, chociaż nie mówię, bo rzeczywiście udzielają się, pracują w tym amatorskim teatrze. No niesamowite przedstawienie również tematu. Myślę i mam nadzieję, że głęboko zapadnie w odczucia, w uczucia właśnie tych młodych ludzi, bo to też dlatego chyba było przedstawiane, żeby ci młodzi ludzie pokochali ten teatr.
Lizelottę, aktorkę, która występuje w teatrze. No ogólnie jesteśmy, mam wrażenie, że wszyscy zadowoleni, bardzo dobrze nam to wyszło, długo ćwiczyliśmy i no jestem bardzo szczęśliwa.
Nie, uważam, że nie było stresu, ponieważ były bardzo dobre przygotowania całej grupy i uważam, że wszystko poszło po myśli pani reżyser, po myśli osób od nas, tego całego teatru i mam nadzieję, że każdemu z was się podobało.
<laughs> Zagrałam panią sekretarkę. No, jestem bardzo dumna z tego, że mi wyszło, nic się nie pomyliłam, troszkę stresu było, ale wszystko poszło po naszej myśli.
Czas na kino OOK. Dla młodych widzów mamy niespodziankę. Tego tytułu chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Grupka ludzi trafia do gry komputerowej Minecraft. Próbują oni wydostać się z tej kwadratowej krainy, a pomaga im kultowa postać Stevie. Premiera tej produkcji już od 4 kwietnia. Na dorosłych czeka film Nowokaina. Serdecznie zapraszamy.
Minecraft trailer, take two.
I am Steve. As a child, I yearned for the mines, but something always got in the way.
Go on, get out of here!
So, what's your deal?
My deal? I'm just a regular guy with a regular job, but I've got this condition where I don't feel pain.
Hey!
Była to ostatnia wiadomość naszego serwisu informacyjnego OOK TV Opatów. Zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.